Siemaneczko, siemaneczko, ja tutaj mówię do Was z łazienki i zaczynamy ten odcinek. Odcinek będzie łączony z kilku dni, to co robiłem przy kamperze. I to właśnie chciałem Wam opowiedzieć. O, teraz mnie lepiej widać. E, tu mam to wszystko już powywalane, jak widzicie nie ma e, prysznica e, tej zabudowanego takiego z hydromasażami, wiecie, szał i tak dalej. Mam listwy pozdejmowane, zabieram się za rozwalanie podłogi, ale to pewnie zobaczycie dopiero w kolejnym odcinku, bo dopiero co to będę nagrywał. Chciałem e, powiedzieć wczoraj po robocie, jak wróciłem, e, zabrałem się za... E, pamiętacie, ktoś mi zabrał, ukradł e, katalizatory z kampera i musiałem sobie jakoś poradzić, że jako, że tak naprawdę tutaj e, za katalizatorami nie miałem żadnych czujników i tak dalej, więc mogłem śmiało zastąpić je zwykłymi rurami i to uczyniłem. Koszt naprawy wyniósł mnie sześćdziesiąt dwa dolary i jedna tarcza do diaksa. I to wszystko, i sprawa jest załatwiona, wydaje mi się, koncertowo. Eee, znalazłem chyba przyczynę, dlaczego mi się ten slajd nie wypuszcza. Eee, ktoś mi tam sugerował, że być może coś z płynem. Otóż e, jeden z siłowni na tego dużego slajda przypadają trzy takie siłowniki. Trzy, trzy siłowniki. Dwa są od wypuszczania, ale jest taki jeden synchronizujący po środku, który synchronizuje, żeby w tym samym czasie te e, dwa się wysuwały. Na tym polega e, problem, żeby dwa siłowniki w idealnie tym samym czasie wysuwały po jednej i po drugiej stronie tej całej kasety. Sprawa wygląda tak, że wymieniając wczoraj, e, zakładając te rury do e, spalin, do wydechu, Sylwek, do wydechu, zakładając te rury do wydechu, zauważyłem, że właśnie mm, jest mocno zalany, zapocony ten siłownik i prawdopodobnie właśnie tamten to ucieka, więc wymontuję go, zawiozę do firmy, a już namierzyłem ją, mm, która zajmuje się regeneracją siłowników, po to, żeby wymienili uszczelnienia i już. Raczej nie chcę się tym sam zajmować. Powinno to zająć, nie wiem, ze trzydzieści minut i, i, ich, i powinno być ok. Wystarczy go założyć, później nalać e, oleju hydraulicznego, odpowietrzyć układ i powinno śmigać. Jeśli nie, to i tak będzie już siłownik ogarnięty i problem jeden rozwiązany. Będziemy szukać dalej, tak? E, nie wiem, jaki jest stan oleju, bo, bo jakby tym się wczoraj nie zajmowałem.
Sami musicie przyznać, że robi wrażenie, nie? I tak oto z tego miejsca, czyli z tronu, który jeszcze jest na swoim miejscu, chciałem Wam opowiedzieć o radiu, które gra wspaniale i komentarz jednego z moich e, użytkowników mówi to, co zobaczycie zaraz w filmie. E, Radio, jestem mega zadowolony. Miałem wcześniej jakieś radio z Androidem, ale to Android Auto powodowało tylko to, że tam nie można było ani YouTube'a, ani Netflixa, ani nic, a już zapomnij, że coś takiego po drodze. Trzeba było go jakieś hakować, jakoś kombinować, żeby coś więcej dało, a tu jest normalnie wbudowane, nie? Mogę sobie to radio e, połączyć z telewizorem i żeby na większym ekranie wyświetlało się tu, czyli traktowane jest jako tablet. Dlaczego to ułatwia? No bo sterowanie telewizorem, tam są też te Netflixy, YouTube i tak dalej, jest ok, ale tu mam jakby przeglądarkę, taką typową jak w telefonie, jak w tym, tam jest chyba ta Chrome, ale można pobrać sobie Mozilla, czy tam co tam chcecie i jest wygodniej wpisywać wszystkie hasła, niż tym pilotem szukać na telewizorze tych wyszukiwanych haseł, nie? Zobaczcie sami. Siemaneczko, e, witam Was w kolejnym dniu walki z e, walki. Jakby takie relaksujące w sumie, żadna walka. E, ogarniam sobie to radyjko. E, e, to radyjko już jest zamontowane. Wstępnie, jak widzicie, jeszcze tylko trzeba jakąś ramkę zorganizować. Tutaj to miejsce wypełnić. Robię porządek tutaj z kablami, bo te kable były durnie poprowadzone i to wszystko było źle. Tu jak widzicie, to już mam fajnie, bo wcześniej jak było, że jak odpinałem to, to mi się kable wyrywały. I teraz już jest. Jest dostęp do bezpieczników i sobie tutaj to układam wszystko. Także tak, muszę zobaczyć, co tu się stało. To jest jakieś też stare, uszkodzona wąż został zagnieciony, przecięty. Czy to, czy on tu z dwóch kawałków jest po prostu i tak fabrycznie zrobiony. To są te od chłodzeń i nawiewów. Te nawiewy trzeba ogarnąć. Słuchajcie, dostaję e, bardzo dużą ilość e, pytań na temat, na temat tego, jak e, działa, jak się sprawuje nowe radyjko e, w kamperze. Otóż mm, tak, bo tych pytań było aż jeden. Aż jedno. Otóż sprawuje się ono znakomicie. Tutaj taka trochę incepcja mi się zrobiła. E, już wam tutaj pokazuję. No dobra, czyli to co? E, To są tylko takie testy. Oczywiście oglądamy siebie.
Rear kamera to jest to,
Bardzo piękny angielski, proszę was.
to jest głośność, jak się wyłączę.
Klikamy sobie tutaj.
Okej.
E, tego jeszcze nie wiem. Tu jak to zmniejszyć? A tutaj, dobra.
Szkoda, że to jest tylko po zapłonie. Muszę to zmienić, bo to muszę mieć cały zapłon w aucie, żeby to działało.
E, mamy komentarze.
No wideo.
Wygoda z tą deską, ale radio, bla bla bla.
Na radio jest jakieś
Gdzieś tutaj jest kolega, który mnie... Muszę zobaczyć, jak zamontowałeś to radio i jak gra, czyli jaki efekt, bo lubię takie rzeczy.
dwudziesta pierwsza czterdzieści trzy. Faktycznie już tak późno jest? Ty, jak, jaką to się zrobiło, że dwudziesta druga trzydzieści jeden.
Tak, bezimienny dziewięćdziesiąt piętnaście, to dla ciebie.
dwudziesty szósty, zero dziewiąty. No to trzeba poustawiać.
Gra bardzo ładnie. Wszystko jakby tutaj się zgadza. Jest szybkie, mogę mieć to.
Ten jeden głośnik działa.
Mogę sobie schować się tutaj. O, i teraz jak tutaj mamy ten nasz obrazek, tą ikonkę, sobie mogę tutaj w dowolnym miejscu to posadowić. Mogę włączyć nawigację, ale jak włączę nawigację, to mi od razu pokaże, gdzie ten, a nie chcę pokazywać. Jest radyjko, jest YouTube, jest przeglądarka, Chrome i na pewno wszystkie inne przeglądarki też są. Jest to bardzo ładnie i, i szybko, nie ma także jakiejś zmuły, zwiechy, stacje radiowe. Wszystko, wszystko jest, wszystko działa. Prezentuje się tak to. Ja cały czas jeszcze sobie... A, bo ja robię porządek pod tą klawiaturą, bo było tak, taki burdel, że jak otwierałem to, to od systemu tutaj tej całej hydrauliki e, wyrywało się wtyczki e, i wszystko nie działało. Tutaj bezpiecznik był, także spalony od tej, e, zabezpieczenie od tego, żeby tylko z baterii domowych ciągnęło, bo mam takie rozgałęzienie, że albo z silnikowej akumulatora, albo z baterii domowej i to też był z tym kłopot. Teraz, jak widzicie, bez kluczyka w stacyjkę, w stacyjce mogę mieć radio. Jestem na etapie, natomiast zestaw głośno mówiący to jest taki jakiś chyba gówniany mikrofonik. Jak dzwoniłem do żony, to mi mówi, że słychać mnie, jakbym w jakiejś trumnie siedział. I teraz jak to podnosimy, to tutaj mamy już taki ładny widoczek. Bo te kable się już nie wyrywają, są poizolowane. Teraz jestem tutaj na tym etapie. I jak to skończę, to będzie można sobie fajnie, bezpiecznie to otwierać. Muszę tylko jeszcze jakąś podpóreczkę zrobić. To jest mega system, że to mam zrobione w ten sposób. Tam są te wszystkie cincze, nie cincze. No, tu jeszcze trochę tego układania, tak przewodów, żeby to było wszystko ładnie e, zrobione, bo to było robione bez sensu. Mało tego, to ten wyświetlacz będzie mi sterował telewizorem, który tutaj będzie, że będę mógł sobie puszczać stąd e, tu, tak jak to z telefonów robiłem wcześniej.
To także tak, mam tu ogromny bałagan, bo to tak się pracuje, to się robi bałagan. Natomiast jest to nieźle, nieźle, bardzo mi się to podoba. E, ta ramka, muszę coś wykombinować, ale z tym to się nie śpieszy. E, to będę usuwał wszystko i kładł nową skórę, przyklejał, bo ona się odkleiła i wygląda już do bani. Tak samo będę e, ten cały panel w drugim kolorze skóry, tak jak już to wspominałem wcześniej. Także zabieram się dalej do roboty. Pedał gazu z jakimiś siłowniczkami.
Więc z radyjka jestem bardzo zadowolony, natomiast mm, prawdopodobnie wymienię na nowe głośniki, ale to późniejszy temat. Najpierw chcę zamówić sobie dwa odcienie skóry i zrobić tapicerkę e, kokpitu, jakby obić skórą te skórzane elementy, bo to wygląda bardzo źle. E, i jakąś gąbeczkę dam. Najpierw gąbeczkę i później to ładnie przykleję skórą, albo zdemontuję te rzeczy i oddam jakiemuś fachowcowi, co może być dla mnie lepszym rozwiązaniem jakościowym. I te plastiki do pomalowania. To jest taki etap, który nie musi być już. Najważniejsze teraz jest wstawić ten zbiornik. Ja teraz tutaj zabieram się za usuwanie tych płytek. Do tego służy mój wierny boszek z tym grotem. Jak widzicie, nie Milwaukee, bo to jednak na kablu maszyna. I to był pierwszy sprzęt, który, jeden z pierwszych, który kupiłem tutaj w Ameryce. Więc tak, wracając e, trochę do kampera jeszcze i spraw takich ogólnokamperowych, to mój kolega, u którego byłem w niedzielę, bardzo Cię serdecznie pozdrawiam, Rafał. E, fajnie, że się poznaliśmy, e, masz wspaniałą żonę, dzieciaki, więc e, dzięki za zaproszenie. E, mam nadzieję, że uda nam się e, wyjechać razem z Wami kamperem, ale obawiam się, z każdym dniem procent e, szans spada. Mam bardzo dużo pracy, jakieś zaległości się zaczynają robić pomału i cholera wie, dzisiaj tutaj jestem do czwartej i później o czwartej do, e, tfu, o, jadę do domu, chwilę coś tam i o piątej muszę być już w drugiej pracy i tam będę do dwudziestej drugiej. Odkładam e, cały budżet jakby z tej drugiej pracy jest przeznaczony już na, na wyjazd, nie? Na, na wakacyjne paliwko i tak dalej. Więc łatwo nie jest, mm, ale trzeba pracować, nie? To był taki odcineczek z tych łączonych. Ciekawe, jak on się przyjmie, czy Wam się to spodoba. Eee, nie zapominajcie, jeśli Wam się podoba to, co robię, zostawić łapeczki, subskrypcję, lajeczka i, i tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Taki trochę krótki. Zobaczymy, jak takie krótsze treści będą się Wam podobały. Zobaczymy też Wasze reakcje. Piszcie w komentarzach. Cześć.